Zapraszamy do Domu Europy, Wrocław, Widok dziesięć.
Wrocław jest takim ośrodkiem historycznie różnorodnym, miastem o ciekawej, bogatej historii, gdzie się spotykają różne kultury i różna przeszłość. I jest z gruntu takim miastem europejskim, więc ja myślę, że wybór lokalizacji przedstawicielstw tutaj jest bardzo trafny. Ja trochę zazdroszczę Wrocławiowi, bo my takiej inicjatywy w Warszawie nie mamy, mamy inne, ale tutaj jest nawet tak logistycznie łatwiej wejść prosto z ulicy i spotkać ludzi, którzy mogą wzbogacić nas o wiedzę i możemy zaprezentować swoje poglądy.
Unia Europejska to nie mający precedensu w historii projekt polityczny, gospodarczy i społeczny, ale także niezwykły projekt obywatelski.
To bardzo cenna inicjatywa, że można porozmawiać z politykami, którzy tworzą politykę europejską. Można się dowiedzieć wielu bardzo praktycznych informacji, jakie wykorzystać w praktyce, a przede wszystkim mieć wpływ.
W chwili kryzysu jest zawsze tak, że państwa nieco starają się zamykać w sobie. Wygrywa populizm. Zaczynamy mieć problemy z ludźmi, którzy przyjechali z innych krajów członkowskich i tak dalej. To są jakby naturalne zachowania ludzi w sytuacji kryzysowej, ale one mogą doprowadzić tylko do pogorszenia sytuacji. Mało dzisiaj kto zwraca na to uwagę, jak bardzo jesteśmy już połączeni. W gruncie rzeczy odkrywamy, że jesteśmy wszyscy Europejczykami, że od nas nawzajem zależy powodzenie każdego kraju. To, co się dzieje w Grecji, dzisiaj wpływa na sytuację ekonomiczną wielu krajów europejskich.
Obywatel może z ulicy wejść tutaj i spotkać ciekawego mówcę i podebatować z nim o sprawach, które są dla niego istotne. To jest najcenniejsze w tej inicjatywie.
Ponieważ chcemy z Państwem zostać do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej, to mamy nadzieję, że wszystkie możliwe tematy zostaną wyczerpane i że każdy będzie miał możliwość zabrania głosu w tej europejskiej debacie.
Bo Chińczykom, Hindusom, Amerykanom, Brazylijczykom, szybko się rozwijającym, możemy odpowiedzieć tylko razem. Proszę Państwa, jest takie powiedzenie, które chodzi w Unii Europejskiej, że e, wszystkie kraje europejskie są małe, tylko nie wszystkie już o tym wiedzą.
Myślę, że ludzie po prostu poznają tą Europę lepiej, bliżej, poczują, że są Europejczykami. Tak jak ja w tej chwili to czuję.
Równoważy kwestie kultury, kwestie ekonomii.
Tworzenie takiej przestrzeni dialogu i rozmowy Europy jest podstawą dzisiaj. Nas tutaj w tej chwili jest, nie wiem, może z dwieście osób. To naprawdę jest niemała ilość. Jeśli w setkach miejsc w Europie toczona jest podobna dyskusja, uczciwie, pokazując słabości i zalety tego, co nas łączy i co może nas dzielić. A więc tą wspólnotę musimy budować po to, żeby być bardziej skutecznym, a nie po to, żeby zdemontować nasze partie, nasze państwa narodowe. One w Europie zawsze będą podstawą naszego myślenia, przekonań, tradycji. Będziemy mieli swoje języki i swoją kulturę. Będziemy się wspaniale różnić i będziemy tworzyli wspólnotę i integrować się w różnorodności. Tego dzisiaj nikt nie podważa. Dziękuję Państwu bardzo.
Regiony jako te miejsca, te małe ojczyzny stają się Dolnoślązakom, Wielkopolanom, Westfalczykom coraz bardziej bliskie i, i to właśnie za pośrednictwem tego typu inicjatyw, drobnych spotkań, nie tylko w Brukseli, nie tylko w stolicach, obywatele mają możliwość uczestniczenia w tej dyskusji demokratycznej.
Powiem szczerze, że liczę na większy udział ludzi młodych, w szczególności studentów.
Akurat w takim momencie, żeby mi się powodziło, to są życzenia od Bułgarów wrocławskich, żeby wszystkie te pomysły Unii Europejskiej, które są dobre dla ludzi, nie dla biurokratów, dla zwykłych ludzi, żeby jak najbardziej wdrażać w życie wszystkich krajów europejskich, żeby ta nasza wspólna Europa obudziła się.
Spotkania z widokiem na Europę przygotowaliśmy dla mieszkańców Wrocławia po to, żeby każdy mógł zabrać głos w debacie europejskiej. Naszą myślą przewodnią jest to, że każdy z nas w równym stopniu jest Europejczykiem i każdy powinien się wypowiadać, aktywnie korzystać z tego obywatelstwa europejskiego. Dlatego właśnie co tydzień w poniedziałek zapraszamy do Domu Europy na Widok dziesięć na spotkania na tematy europejskie z ciekawymi Europejczykami.